Siema widzowie, z tej strony Wiśnia. I zrobiłem trochę w skinie moim, ale postanowiłem już włączyć nagrywanie. No, jestem właśnie przy etapie głowy, ale widzę, że złe... No, zły kolor tutaj. O, to jest ten bardziej kolor, co tam mieliśmy. My go już przemalujemy. A tutaj coś... Aha, no. Tak jak mówiłem. Mm, trzeba biały wziąć. Tutaj oko. Dobra. Ciemniej. Ja nie wiem, jaki to był. Czekajcie, widzowie. Okej, widzowie. Mogę gadać. Już znaczy nagrywać. To na jaśniutki. I teraz trzeba dokończyć te. Żeby to było takie. O tak, żeby to nie było takie. No. Tak, to ładnie wygląda. Nie. No to wygląda jak gówno. Dobra, zamalowuj. Całe te włosy. Ej, dobra, nie, ej. Ej, co by na to, żeby zrobić czerwone włosy? Ej, no. Zawsze chciałem mieć czerwone włosy.
Dobra, robimy czerwone włosy. Tu czarne brwi. No teraz to o wiele lepiej wygląda. No, mega. Zawsze chciałem mieć czerwone włosy, ale ich nie mam nadal. Może to zrobię na jakieś urodziny moje. Dobra. Mamy czerwone włosy. Nawet to dobrze wygląda. Albo dobra. Tu zróbmy... Tu zróbmy y, czarne. A tam zrobimy czerwone. O no. Troszeczkę to lepiej wygląda. No teraz jest... Myślę, że bardzo dobrze. E, no i teraz tak. Teraz bierzemy cały... Teraz bierzemy czerwony. I lecimy to tutaj przez całą rękę. Hop. No dobrze to już wygląda. I zostawiamy to, nie robimy żadnych wzor- wzorków. E, a tutaj robimy czarny kolor. Dobra. Moim zdaniem ten skin bardzo dobrze wygląda. O wiele lepiej niż tego, co pierwsze robiłem. Mogę wam później go pokazać. No myślę, że ten filmik będzie troszeczkę krótszy. Tak coś czuję. To i dla mnie dobrze.
W początku miałem troszeczkę inny pomysł, ale jak wpadłem na ten pomysł, no to to mi się naprawdę one spodobało. Dobra. I tutaj bierzemy, o kurczę. Dobra, to się naprawi. E, tutaj bierzemy czarny kolor. Kolor i lecimy tutaj, bo to jest taki dresik. O. Ej, no pięknie wygląda ten skin. Bardzo ładnie, moim zdaniem. Na razie. Na chwilę obecną. Poczekajcie. O. I tu pierwszy robimy. Dobra. Jezu. Dobra, zaraz to naprawimy, bo nie wiem, co z tą aplikacją się dzieje. Mnie zawsze wnerwia. Także ja się już nie dziwię. To mnie znowu wnerwiło. O Jezus Maria. Okej, widzowie. <clears throat> Nawet dobrze idzie nam. No fajna taka bluza jest. Możecie dać znać, czy wam się podoba e, mój ubiór. Bo z chęcią mogę się zalogować na, na SKINDEX i mogę sprzedać to. To jeżeli no, mogę go sprzedawać.
No, dobra. Mhm. Mhm. Dotąd będą włosy. Czerwone. O, i teraz jest wszystko mega dobrze równo. Dobra. Kurczę. Ojej. Zaraz to naprawimy sobie. Ej, ale nawet szybko nam idzie ten skin. Nawet ładnie. Co? A. Mhm. Mhm. Postanowiłem to robić z wami, bo może nawet lepiej to będzie, jak będę to z wami robił. Okej, bierzemy sobie czarny, czarny i taki, tak? Czarny kolor, czarny. Jakby mamy już skończone.
O, i tutaj zróbmy czarne włosy. O, tu. No, większość mamy już zrobioną. Także bardzo się cieszę. Mm, ta skóra musi być jaśniejsza. Tak wątpię, żeby wyglądała skóra. Także już ją naprawiam. Okej, tutaj zrobić coś takiego. Okej. I bierzemy teraz drugą część i tutaj. No, prawie kończymy. Skończyliśmy praktycznie. Że ten film będzie krótszy. Jestem o tym już przekonany. A tu bardzo dobrze się składa, bo tu jest całe czarne. Ja to chcę jak najszybciej zrobić. To jak najmniej czasu. Dobra. A zbierzemy czerwony kolor. O, no możemy coś... Ej, dobra, to tak dobrze wygląda. Oj, takie paski. Moim zdaniem to bardzo dobrze wygląda.
Dobra. Teraz znowu czerwony. Oczywiście możecie komentować mój skin. Czy wam się on podoba. To jest jakby co bluza. Nie wiem jakiej firmy. <laughs> Ale możecie... Może to, coś wam to przypomina, choć nie robiłem żadnego pomysłu na bluzę, nie miałem. Nie? Także no... Dawajcie cenę, bo ja już nie wiem. Naprawdę nie wiem, więc pomocy. Oj, to wygląda super fajnie, coś tak czuję. Tak coś czuję, że to fajnie wygląda. Okej. Czy to dobrze wyszło? Nie. Bo w sumie nie. W sumie nie, nie. Nie trzeba. Trzeba by było tylko zrobić coś takiego. O. Aha, no bo w sumie to już jest ten koniec. Okej. Czy wiecie, widzowie, że nam została tylko ręka? Yy, tutaj, żeby wypełnić to bluzą. I nawet w sumie mogę wam pokazać, jak to wmontować. Tylko Minecraft mi się wtedy nie włączy. No, także, no pokażę wam to na następnym filmie. No. No, no to ten film jest o wiele, wiele krótszy.
<clears throat> Dobra, widzowie, dzięki wam za oglądanie. Dajcie znać, czy wam się podoba ten skin, a ja teraz wam pokażę, jak wygląda to wszystko. Możecie ocenić. Mi się mega podoba, to jest chyba mój najlepszy skin. Nic od nikogo nie podrabiałem, no tylko z twarzą z internetu. No. No tak, będziemy mieć takiego skina w Minecraft. Ja go już tam włączę, żebym go miał. No to na razie. Dzięki wam za oglądanie. Subskrybujcie, łapkujcie i napiszcie, czy wam się podobał, czy wam się podoba film i czy wszystko inne. Na razie!